Jaka? Z tej strony Paulsia, to jest kolejny materiał ze Spyro. Dzisiaj lecimy na twierdzę doktora Luźnego. Ja tak. Dra Luźnego, tak. Doktora chyba, tak? No dobrze. Nie wiem, czym to było, nie pamiętam, ale zaraz się przekonamy. Wszystko przed nami, postarajmy się zdobyć je wszystkie. Chodzi o smoki i diamenty. I zobaczymy. Gdzie jest walka z bosikiem? Nie wiadomo. Widzę boskie Afrodyty. Boskie Afrodyty swoich rycerzy wysyłają i wpadają na ścianę. Bo to zła kobieta była. Oddawaj tą łyżkę. Kobieto. Żeby ten chłop spadł i zebrał ze sobą diamenta. Nie, chyba nie. Szaleńcy. Szaleńcy bez niczego, bez przyszłości. Szaleni i bez przyszłości. No i dobra, i mamy kluczyk.
Doktorek ma o sobie wysokie mniemanie. Nie masz pojęcia, jak to jest ciągle wysłuchiwać jego mądrości. Ale powiem ci jedno, powinien się pilnować.
Tylko jeden smok. No nieźle. O, Bubu się przypaliło w tyłek. I ja będzie płakać. Biedne Bubu. Chodź, przysmażę ci tyłek drugi raz. Zostaw to ulumulu. No, no. Pupu, przypalone. No i co teraz? Wiesz, sięgnij mi przez łeb, nie? Oj! Padłam. No ładnie. Dobra, oddawaj swoje wszystkie diamenty, potworze. A porozmawiałem wtedy o twoim... Czekajcie, bo ja pamiętam ruchu. No tak. No tak.
Gościu, masz krzywe zęby! Nie jesteś orkiem, więc to ci nie daje uroku. Gdybyś był orkiem, to jeszcze by to uszło. On już zaczął uciekać, ale się płali ten tyłek. Płali się ten tyłek, jak nawiedzony i opętany. Dobrze. Oj. Nie wiem, po co ja szukam filozofii, skoro to wystarczyło tylko chwilę postać i on sam się ora, nie? No dobrze, mamy to. I to, i tutaj jeszcze oczywiście skrzyneczkę trzeba otworzyć. Pięknie. To jest w pudle. Solidną skrzynkę. Okej. I przez to osiągnięcie, przez to achievement nie widzę. Totalnie. Ile brakuje? 15 diaksów brakuje. No nie najgorzej. No tu się daleko nie mogło wymknąć. Przy pani. Jak nie tutaj, to gdzieś indziej jeszcze. Okej, widzę coś.
Nie, nie, nie. Trzeba będzie wlecieć do góry tu. I spróbować bez niczego dolecieć do tamtej sfery. A! O nie! O! Kolego! Nie jesteś częścią rozwiązania, to jesteś częścią problemu. No. Chciałam, że ten odcinek będzie za krótki, a tu widzę. No i dobra, nie straciłam tym razem, za żadnym razem ani jednej ważki nie straciłam. To nie zmienia faktu, że i tak dalej nie mam tego diamentu, więc muszę się ogarnąć i wrócić. Niestety taka jest smutna rzeczywistość bycia łamagą. Dobrze. Słownie chwila. Ja mi kotek przeszkadza jak zwykle. Czy, nie wiem, możecie nazywać mnie wyrodną kocią matką, nie? Bo stara odsyła kota, który się przyszedł przytulać, ale jak ma na to cały dzień, to woli mnie siedzieć i gryźć, nie? Nie no, nie ma sensu tego robić. Nie ma sensu lecieć na bossa, skoro ja nie mogę diamentu zdobyć. Okej. Wow, w końcu się udało. Po wielu próbach i wielu strat żyć. Trzeba się pogodzić i wziąć go w obroty. Dobra. I znowu tracę ważki przez uderzenia, jakby to była nie moja wina w ogóle, nie? To jest moja wyłącznie wina. Oj kurde, chłopie. No. O, pięknie. I to się nazywa bycie Gargamelem.
No i dobra. I mam po facecie, faceciku. To jest jakiś goblin chyba. No nieważne. W każdym razie pora do domu. No dobrze. Mamy kolejne. Kolejne rzeczy. Jest super. To dobrze mi się widzę powodzi. O nie! Dobrze mi się powodzi, żeby tylko nie wpadać w pętlę umierania. A dzisiaj śmierć mojego smoka jest wynikiem tego, że ja nie potrafię dzisiaj sterować. Bo steruję jak baba, tak? Jestem babą. Szybko ogarnęłaś, stara. Dobra, ja zaraz jeszcze zobaczę sobie, co my mamy tu za planszę. Dobra, i został nam nocny szlak. Ale podejrzewam, że to jest plansza latana, więc tak tutaj się zaraz pożegnamy. Ale jeszcze zanim to nastąpi, to sobie może screena walnę na odcinek. Okej. No dobrze, jeszcze sobie możemy chwilę polatać. Że jak chcecie, to możecie mi powiedzieć, jak tam u was dzisiaj, robaczki. Jak wam się ta seria też podoba. Mam nadzieję, że spełnia jakieś oczekiwania wasze. Ja wam powiem, że ten nostalgiczny powrót, dla mnie przynajmniej, no jest taki odżywczy. Przynajmniej w Spyro. Tego znam, powiedzmy, tak bardziej z demówkowych poziomów. Gdzie tam po prostu była pierwsza planszunia. No teraz mi chyba nawet lepiej idzie, ale to nie zmienia faktu, że ja się zaraz tylko prycnę. No cóż. Dobrze. Uciekam, także bardzo wam dziękuję za oglądnięcie tego materiału do końca. Pozdrawiam was serdecznie i nara. Pa, pa!